Postacie historyczne w 3 minuty. Wanda Błeńska. Urodzona w 1911 roku w Poznaniu, Polka, miała dwie różne matki: Helenę Błeńską, która została po śmierci zastąpiona przez Martę Błeńską, ponieważ jej ojciec ponownie się ożenił po śmierci pierwszej żony. Wanda nie uczęszczała do szkoły podstawowej, ponieważ jej ojciec wziął ją na edukację domową prowadzoną przez niego. Następnie poszła do gimnazjum żeńskiego w Toruniu, a potem uczęszczała do wielu uniwersytetów, a nawet w jednym z nich została absolwentką. Przed zostaniem misjonarką pracowała w szpitalach w Toruniu i w Gdyni. Podczas wojny została podporucznikiem, brała udział w szkoleniu zespołów sanitarnych. Po wojnie sama prowadziła szpital w Toruniu. Od połowy lat 1900 Wanda Błeńska pracowała w ośrodku leczenia w Bulubie w Ugandzie jako lekarz naczelny, gdy w roku 1983 przekazała kierownictwo swojemu ugandyjskiemu uczniowi i pracowała od wtedy tylko jako konsultant. W 1993 roku Wanda wróciła do Polski po 40 latach i osiedliła się w Poznaniu, gdzie również zmarła. Teraz jest pochowana na cmentarzu Jeżyckim w Poznaniu. Ciekawostki. Wanda Błeńska podczas pobytu w Ugandzie otrzymała tytuł Matki Trędowatych, a miejscowi mówili na nią Dokta, co jest oczywistym angielskim słowem doktor, powiedzianym z ugandzkim akcentem. Trąd jest niebezpieczną chorobą, którą rozróżniamy na dwa rodzaje. Lepromatyczną, polegającą na wyłażeniu guzowatych krostów, jest bardziej zaraźliwa od tuberkuloidowej, która za to jest groźniejsza dla pacjenta, gdyż może spowodować utratę czucia. Wanda Błeńska wiedziała o wszystkich tych niebezpieczeństwach trądu, lecz i tak podjęła się leczenia choroby. Co ciekawe, Wanda nigdy się trądem nie zaraziła i jej śmierć była zupełnie naturalna. Wanda zdobyła aż 10 orderów do dnia dzisiejszego, nazwano po niej szkoły w Poznaniu i w Kowalowie, nazwane też zostało jej imieniem rondo w Poznaniu oraz wygrała w konkursie zorganizowanym przez Urząd Miasta Poznań, dzięki czemu została nazwana Poznanianką Stulecia w 2018 roku. O Wandzie Błeńskiej zostały napisane dwie książki pod tytułem O życiu i dziele Wandy Błeńskiej autorstwa pani Nawrockiej M. oraz Misjonarze Zdrowia autorstwa Jerzego Wojciechowskiego. Podczas wojny również była członkiem organizacji Gryf Pomorski i komendantką oddziału kobiecego w obwodzie toruńskim AK.